Dzisiaj dzień moich ogrodowych rozkmin. Podzielę się swoimi przemyśleniami z mojego ogródka i tym też, co jest dla mnie ważne. Teraz tak, pokażę Ci kilka rzeczy. Pokażę Ci między innymi rząd rzodkiewki. O, jest zupełnie nierówny. A to dlatego, że po prostu tak wysiałam. Nie jest on idealny. Ale nie musi być. Nie zależy mi na tym. Wiem, że są ogródki, które są ładnie uporządkowane, natomiast podobają mi się, ale jakoś to nie jest moja. To nie jest coś, co jest dla mnie najważniejsze. Tak jak tutaj. Wszystko nierówne. I teraz kolejna kwestia. Wszystko tu rośnie jak to jakiś chwast, którego kompletnie nie usuwam. Uważam, że ideą mojego ogródka jest totalna naturalność, żeby wszystko rosło tak jak natura chce. Tu jest porzeczka, wyrasta jeszcze coś innego z niego. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. Kojarzę tą roślinę z dzieciństwa. I daję po prostu wszystkiemu rosnąć. Na mojej działce jest dużo nierówności, jeżeli chodzi o trawy. A za chwilę tutaj rośnie się tak jakby prawie do kolan. Ale tego też nie usuwam. To jest mój ogródek, moje miejsce. I postanowiłam to zrobić według totalnie własnego uznania i tego, jak czuję, co myślę, co jest dla mnie właśnie istotne. Tak jak już wspominałam, to naturalność jest dla mnie mega ważna. I nie będę po prostu tego zmieniać. Daję roślinom rosnąć. Tak jak tutaj. Jakiś czas temu usłyszałam, że te grządki moje właśnie drewniane są nierówno ustawione. Dopóki ktoś mi tego nie powiedział, jakoś nie zwróciłam na to kompletnie uwagi. Więc nie będę ich przestawiać. Są jakie są. A ty jak lubisz w swoim ogródku? Uporządkowanie? Naturalność? Czy trochę tego, trochę tego?